Cześć kochani, tu Ola Żelazo z bloga trenerka.info. Witam Was serdecznie na kolejnym moim treningu. Jak wiecie, moimi pasjami są podróże oraz ćwiczenia. Bardzo lubię łączyć je razem, ponieważ zawsze jak podróżuję, znajduję czas i miejsce, żeby poćwiczyć i wykonać zestaw moich ulubionych ćwiczeń. Dzisiaj zapraszam Cię na zestaw ćwiczeń, które wykonuję na przepięknej Wyspie Kanaryjskiej na Fuerteventurze. Zaczynamy od unoszenia kolana z jednoczesnym wznosem rąk, tak aby ramiona znalazły się przy uszach. Staraj się kolano podnosić do wysokości biodra i ważne, żebyś utrzymywała równowagę stojąc na jednej nodze. Wiem, że to może być niemałe wyzwanie. Zmienimy trochę ćwiczenie. Teraz będziemy unosić kolano wraz z ramionami, otwierać biodro i otwierać ramiona, wysuwając je na zewnątrz. Powtarzamy. Otwieramy klatkę piersiową, otwieramy biodro, góra, bok, góra i na dół. Jeszcze powtarzamy. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu jest zaangażowanie mięśni głębokich brzucha, które pozwolą nam stabilizować naszą sylwetkę, tak żeby utrzymywać równowagę. Teraz kolejne ćwiczenie z klaśnięciem pod udem. Unosimy wysoko kolano, ramiona do góry, klaśnięcie pod udem, wysoko ramiona i opuszczamy. Świetnie Ci idzie. Wykonuj jak najbardziej obszerne ruchy ramionami, jakbyś chciała narysować wielkie koło wokół siebie. Pokazać wszystkim, że świat jest taki wielki. Chwilę na rozluźnienie. Idzie Ci naprawdę doskonale. Unieś kolano. Tak, utrzymuj równowagę. Odstaw je do boku. Skieruj przednią stopę 90 stopni, drugą delikatnie odchyl do wewnątrz i przejdź do pozycji trójkąta, mocno wychylając się do boku i wydłużając bok ciała. Odwróć stopę, żeby były zwrócone do przodu. Unieś ramiona, unieś drugą nogę, otwórz biodro i wykonaj tą samą pozycję, aby zrobić trikonasanę, wydłużając bok ciała. Wyciągnij drugą rękę nad siebie, spojrzyj w kierunku wysokiej dłoni. Z wdechem wróć do pozycji wyjściowej, stopy zwróć przed siebie. Zostań w szerokim rozkroku, tak żeby zewnętrzne krawędzie stóp były równoległe. Ręce na biodra i wyciągając się mostkiem do przodu, schodź tak, żeby tułów znalazł się w pozycji równoległej do podłoża.
Czujesz, jak rozciągają się tyły ud? Właśnie o to chodzi w tym ćwiczeniu. Pamiętaj jednak, żeby cały czas uwypuklać klatkę piersiową i żeby nie lordozować bardzo odcinka lędźwiowego. Na zakończenie opuść tułów jak najniżej, jeżeli możesz, odłóż głowę na miejsce pomiędzy nogami. Podnieś się do góry, wyprostuj ramiona, wyciągnij je przed siebie i zacznij przeciągać się tak, jakbyś jeszcze bardziej chciała wyciągnąć boki swojego ciała. Miednica jest nieruchoma. Wydłużamy naszą talię, wydłużamy boki ciała i opieramy dłonie przed sobą, tak żeby znalazły się pod barkami. Otwieramy klatkę piersiową, kierując najpierw jedną, później drugą dłoń w kierunku nieba, w kierunku sufitu. Złap za paluchy stóp i jeszcze raz przyciągając się, zbliż głowę do maty. Jeśli możesz, połóż głowę. Cały czas wyciągaj się, żeby nie zaokrąglać pleców. Zbliżaj mostek do brody. Staraj się utrzymywać plecy wyprostowane. Odłóż ręce na biodra i wróć do pozycji stojącej. Dzieci naprawdę rewelacyjnie. Chwila odpoczynku. Zobacz, jak pięknie rozbijają się fale za mną. Uwielbiam takie miejsca. Podnieś ręce do góry. Złącz je na klatce piersiowej i zahacz jeden łokieć o zewnętrzne, przeciwne kolano, tak żeby zaszedł skręt w Twoim tułowiu, w klatce piersiowej, w talii. Kolana razem, staraj się, żeby kolana były w jednej linii, a Ty odpychając się od łokcia jeszcze bardziej skręcaj się, otwieraj klatkę piersiową i popatrz w górę. Tak jest. Teraz podnieś ręce do góry i przejdź do pozycji krzesła. Powinnaś mocno czuć uda. Kość ogonową podwijaj pod siebie, żeby wydłużyć dolne plecy. Kolana nie powinny przekraczać linii palców. Dbaj o to. Wyprostuj się, chwilę odpocznij. Świetnie, mały człowiek na tle ogromnego oceanu. Unieś ręce, schyl się do Uttanasany, unieś głowę i przejdź do pozycji psa z głową w dół, mocno wyciągając guzy kulszowe do góry. Teraz zrób pozycję psa z głową w górę, chaturangę, kij na mocne ramiona. Jeszcze raz psa z głową w górę i psa z głową w dół. Powtórzymy to jeszcze raz. Uttanasana głowa do góry, Uttanasana głowa w dół. Unieś się, złącz dłonie, opuść. Jeszcze raz wdech do góry. Wydech, Uttanasana z głową w dół. Wdech, Uttanasana z głową w górę. Teraz przeskocz do Adho Mukha Svanasana, Urdhva Mukha Svanasana, Chaturanga Ki.
Pies głową do góry, pies głową w dół. Przeskocz Uttanasana z głową w górę, Uttanasana z głową w dół. Podnieś się do góry, złącz ręce w namaskarasanie, opuść. I jeszcze raz góra, wydech, wdech, głowa do góry, wydech, pies głową w dół. Teraz zrób psa z głową do góry, przejdź do psa z głową w dół. Unieś jedną nogę do góry i odstaw między dłonie. Unieś ramiona do góry, wyciągnij się mocno, otwórz klatkę piersiową, biodra utrzymuj symetryczne w jednej linii, opuść rękę, przejdź do psa z głową w dół i jeszcze raz unieś drugą nogę i wykonaj to samo, ustawiając nogę pomiędzy dłońmi. Staraj się, aby kolano nie przekraczało linii palców, otwórz mocno klatkę piersiową, opuść dłonie, odstaw nogę i wróć do psa z głową w dół. Teraz pies z głową do góry, Chaturanga ki, mocne ramiona, jeszcze raz uelastyczniamy nasz kręgosłup, pies z głową w dół, Uttanasana z głową w górę, Uttanasana z głową w dół, unieś się do góry, złącz dłonie. I jeszcze raz przejdziemy do pozycji krzesła, mocne uda, opuść biodra jak najniżej, opuść głowę, zbliżając ją do kolan, unieś głowę, przeskokiem przejdź do psa z głową w dół, do psa z głową w górę. Jeszcze raz do psa z głową w dół, wyciągamy plecy cały czas, prawa noga do przodu między dłońmi. Obróć się w stronę bioder i wykonaj pozycję Virabhadrasany drugiego, czyli pozycję wojownika. Mocno zaprzyj się na nogach, wyciągaj się w górę, nie opuszczaj tułowia w stronę przedniej nogi, raczej kieruj tułów do tyłu, wyciągnij się w stronę tylnej nogi, jeszcze bardziej otwórz klatkę piersiową, wyciągnij bok ciała, odłóż dłonie, wróć do psa z głową w dół, chwila odpoczynku, pies z głową do góry, Chaturanga ki, ocean, cały czas pracujemy, też cały czas pracujemy, nie poddajemy się. Lewa noga do przodu, między nogi, bardzo szeroki rozkrok, kolano przednie znajduje się nad piętą. Odwróć się w moją stronę, klatka piersiowa skierowana w tą stronę co biodra. Pozycja wojownika drugiego, wyciągnij mocno ramiona do boku, poczuj moc w tej pozycji, o to w niej chodzi, tylna krawędź stopy mocno doklejona, kolano nad piętą, jeszcze wyciągnij się do tylnej nogi, żeby wydłużyć bok tułowia, odłóż dłonie, przejdź do psa z głową w dół, to jest to pies z głową w górę. Nasz kręgosłup lubi te wszystkie ćwiczenia, on się wtedy wyciąga, uelastycznia, jest zdrowy i niebolący. Przeskokiem wróć do dłoni. Teraz zrobimy kilka ćwiczeń w pozycji siedzącej. Usiądź wygodnie na macie, wyciągnij nogi przed sobą. Pamiętaj, żeby cały czas wyciągać się z dolnych pleców. Jeśli nie możesz, podłóż pod biodra koc.
Przejdź do Paschimottanasany, czyli do skłonu do przodu. Staraj się wyciągać jak najbardziej plecy, zbliżać mostek do brody i jak możesz zacznij opuszczać klatkę piersiową w stronę ud. Położenie głowy nie jest najważniejsze. Chwyć za krawędzie stóp i łokcie kieruj na zewnątrz i do góry. Teraz łap się za krawędzie, wyprostuj kręgosłup. Puść nogi. Odstawiając ręce delikatnie do tyłu, unieś biodra, utrzymując wyprostowane nogi. Jeśli możesz, połóż całe stopy na ziemi. Purvottanasana. Przepiękna asana, która otwiera klatkę piersiową, jak prawie żadna inna. Jeśli masz zdrową szyję, lekko odegnij głowę do tyłu. Zbliż głowę do mostka, opuść biodra. O to chodzi, wyciągnij ramiona do góry, wyciągaj się z dolnych pleców. Przejdziemy do Janu Shirshasany, jedną nogę zegnij i ustaw stopę na wewnętrznej stronie uda. Zrób wdech i z wydechem zejdź na dół, łapiąc się za stopę przed sobą. Przyciągaj się mocno do uda, jak najbardziej wydłużając plecy. Idzie ci naprawdę rewelacyjnie. Wyciągnij ramiona, wyprostuj nogę. Teraz zegniemy drugą do Janu Shirshasany. Kolano odstaw na zewnątrz. Zejdź na dół, zbliżaj klatkę piersiową do uda, tak jakbyś się chciała bardzo przytulić do swojego uda. Złap za stopę, jeśli możesz, złap jedną dłonią za nadgarstek drugiej dłoni. Jeszcze chwilę wyprostuj się, wyciągnij ramiona do góry, wyprostuj nogi, podeprzyj się z tyłu dłońmi, klatkę piersiową uwypuklij. Teraz chcę, żebyś przeszła do pozycji deski, pamiętając o mocnym centrum, o mocnym brzuchu. Dłonie ustaw pod barkami, jesteś zaparta na stopach i przyciągaj kolano do klatki piersiowej. Chcę, żeby nasze brzuchy też poczuły te ćwiczenia, żeby brzuchy były płaskie i to z brzucha tak naprawdę wychodzi większość naszych ruchów, dlatego ważne jest, żebyśmy o niego dbały. Teraz wyciągamy ramiona na przemian przed siebie, ale staraj się, aby tułów został nieruchomy, nie przekręcaj go w tą stronę, które ramię podnosisz. On jest nieruchomy, pracują tylko ramiona, barki, oczywiście cały nasz core, który podtrzymuje tą pozycję, żeby była stabilna, żebyśmy były nieruchome. Teraz zrobimy pozycję deski bocznej, podpierając się na jednym ramieniu i na stopach. Możesz jedną stopę przenieść do przodu, drugą do tyłu, wtedy będzie łatwiej. Wyciągnij ramię do góry, otwórz mocno klatkę piersiową. Staraj się nie robić przeprostów w łokciu. Jeśli tak jest, delikatnie go zegnij. Zrobimy to samo na drugą stronę. Przepraszam, że się odwracam tyłem, ale już nie zmieniam, żeby być w ciągu tych pięknych ćwiczeń.
Super, idzie Ci naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że poczułaś brzuch, że poczułaś mięśnie skośne, że poczułaś mięśnie głębokie. Przeskocz do przodu, jeszcze raz zrób skłon z głową w dół, unieś się, złącz dłonie. Mam nadzieję, że trening Ci się podobał, że poczułaś całe ciało i że się zobaczymy wkrótce na kolejnych treningach. Pozdrawiam serdecznie, Hola amigos!